Na polskich pseudorolników padł blady strach. Unia Europejska chce zabrać im pieniądze. O tym, kim są ci legendarni pseudorolnicy, dowiecie się z materiału. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, komentowania materiałów i zostawiania łapek w górę. Rewolucyjny pomysł oburza Polaków. Wśród największych oburzonych, uwaga, uwaga, Kościół katolicki i partia rządząca. Gra toczy się o naprawdę duże pieniądze. Chodzi o miliardy złotych. No i teraz dochodzimy do sedna całej sprawy. Według Głównego Urzędu Statystycznego mamy w Polsce milion trzysta tysięcy rolników. Przeciętne gospodarstwo rolne liczy około jedenaście hektarów. Te liczby to fikcja, nie mająca nic wspólnego z rzeczywistością. Większość rolników od lat nie wyjechała traktorem w pole. Trzeba powiedzieć sobie wprost, obecny system premiuje patologię i blokuje rozwój produkcji żywności w Polsce. Słabo musicie przyznać. Fundacja na Rzecz Rozwoju Polskiego Rolnictwa F D P A szacuje, że w naszym kraju jest tak naprawdę czterysta tysięcy rolników. Mowa o takich, którzy naprawdę uprawiają ziemię. Nieźle to kontrastuje z liczbą miliona trzystu tysięcy, o której mówi G U S. Jak widać, wszyscy chętnie wyciągać ręce po dotacje, ale wyjechać traktorem w pole to już nie ma komu. Fundacja wskazuje, że nawet osiemdziesiąt procent rolników pobierających dopłaty nie uprawia pola. Są to spadkobiercy i właściciele ziem, które leżą odłogiem. No i teraz dochodzimy do sedna sprawy. Unia Europejska postanowiła wziąć byka za rogi i rozgonić towarzystwo. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaczną obowiązywać ustalenia programu wspólnej polityki rolnej. Jeśli kraje chcą z niego skorzystać, muszą wprowadzić tak zwaną definicję aktywnego rolnika. W skrócie chodzi o to, żeby pieniądze trafiały do ludzi, którzy produkują żywność. Jedni powiedzą tylko tyle, inni, że aż tyle. W Polsce natomiast rolnictwo na papierze kwitnie na potęgę. Kasę od Unii dostaje się od hektara, nikt tego nie sprawdza. Skąd to wielkie oburzenie? Największym beneficjentem dopłat do rolnictwa w Polsce jest Kościół katolicki. Ile żywności przy tym produkuje? Tonę? dwieście ton? dziesięć kilogramów? Pozostawiam Wam to do oceny. Według mnie sytuacja ta wymaga rozwiązania, bo generuje patologię. A ci, którzy chcieliby korzystać z tej pomocy, dostają jej mniej przez tych, którzy są rolnikami tylko na papierze. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie nasz kanał, komentujcie aktywnie, trzymajcie się, cześć.